Siema wszystkim, z tej strony PENDZEL, dzisiaj kolejny odcinek, proszę Państwa, tym razem nie z BS-a, dzisiaj sobie zostanie, proszę Państwa, skoczkami narciarskimi, także co ja wam przypominam o łapeczce w górę, subskrybencji, no i o tym, że codziennie streamy są około 19:30 na Trovo, link macie w opisie, no i co, bez zbędnego tutaj czegoś tam, lecimy do odcinka. Także proszę Państwa, jak widzicie, ja tutaj jestem skoczkiem, nie wiem dlaczego nie mam niku, ale zainstalowałem sobie Ski Jump Challenge, kiedyś chyba bardzo dawno grałem, nie grałem w to mega dawno, więc myślę, że sobie poleci, mam tutaj całkowicie nowe konto, mam w ogóle jakąś skrzynię, bo zagrałem sobie chwilę, więc sobie ją odblokujemy, co tutaj możemy trafić, coś sympatycznego. Aha, za 13 sekund i to będzie kosztowało, nie, to będzie za darmo, VIP blokuj, co to znaczy VIP blokuj? Ile? Ja nie będę skakał za tyle pieniędzy, dobra. Hokus pokus, czary mary, w tej skrzynce jest twój stary miedziany megar, uwaga, let's go. Aha, bo to się teraz otwiera. Bo! Kosa! Kombinezon z jakimiś cycami. Co to jest? Ja nie ten. Co to jest? Moment, ja sobie, dobra, odbierzemy sobie kombinezon, proszę Państwa, zestawy. Nie, to jest chyba nie tu. Kombinezon tutaj. Dostaliśmy jakiś kombinezonik za darmo. O, taki rzadki chyba. Ale że ja taki od razu szefem będę do skakania. Także co, polecimy sobie, ja sobie tutaj zagram, proszę Państwa, w Polsce jeden chyba mecz bodajże. Więc sobie polecimy kolejny, tutaj mamy teraz K170, więc zagramy oczywiście. Klikamy dwoma palcami na ekran, no ale to myślę, że jak ktoś kiedyś grał, to wie, żeby wyskoczyć, potem jednym palcem się steruje w powietrzu i dwoma też trzeba kliknąć, żeby wylądować. Mam nadzieję, że się tutaj nie porozbijamy. Skok, ale leci skubany Adaś, leć, leć! Ląduj! Oj, dobre było lądowanie, proszę Państwa, <laughs> nie grałem w to tak dawno, 103 metry, rekord skoczni. Kurde, dla Bekowi można sobie taką gierkę zagrać, uwaga, które mam miejsce teraz, trwałem skoki rywali. Zaraz zobaczymy, wiem, że tu chyba można było jakieś, kiedyś przez neta, o, ale poleciałem, 123 po 106. Można było kiedyś przez neta to zagrać jakoś, ale nie mam pojęcia, czy to też była ta gierka, więc zobaczymy. W ogóle nagrywam telefonem obraz, ale tym nagrywam ekran. O nie, za wcześnie, ale żem spalił, Boże święty, tego nie widzieliście. Ja pierdykam, ale wylądowałem teraz średnio. Średnio najeżdża strasznie. Ojoj, chyba spadnę na drugie miejsce. 77 metrów, co? Wyłączaj mi tą. Co tu się jakiś mi włączy, moment. Reklam ja nie chcę, przecież to jest... Paliło ich? Krzysztof Rutkowski. To nie jest ten, co robi te? Ej, dobra, spróbuj ponownie, jak pobije luźno teraz. Krzysztof Rutkowski to nie jest ten, co robi jakieś kabarety, czy tam stand-upy. Ej, nie wiem, dlaczego mi się jakaś reklama odpaliła, poważnie, nie, naprawdę, nie mam pojęcia. Może powinienem to bez internetu nagrywać. Oj, bardzo dobre, no nie wiem, czy to było bardzo dobre. O, ale za późno lądowanie, chłopa wygięło. Ale lipa, a skocznia się zapada tak dobrze, proszę Państwa. Dzisiaj w ogóle też na Trovo będzie streamek. Chyba w ogóle z Rocket League'a, 97 metrów, a i tak skoczyłem daleko, ty. Ale będzie chyba streamek z Rocket League'a, może zagramy z tym Michałem, sympatycznym szefem turniej, tylko że turniej jest o 21, więc no z półtora godzinki streama by musiało być na pewno. Zobaczymy, zobaczymy, bo trochę dobiję do dopiciu tych 5 godzin, żeby tutaj mieć Możliwość tej many. Więc zobaczymy. No dobre lądowanie, ej. Ja chcę zagrać jakiś turniej, bo tu gram jakieś mecze. To prawda, w ogóle to się ile skończy, bo ja chciałem to poskakać, spoko to jest. Ja skoczyłem to 121 metrów, będę znowu pierwszy. Mamy to! Seria druga, aha, bo to jest seria druga. Dobra, polecimy serię drugą i zobaczymy, czy można jakiś turniej zagrać, bo szczerze turniej by sobie pyknął, albo sobie otworzymy jakąś skrzynkę, co tam. Ulepszymy coś, zobaczymy. Dobra, uwaga. Och, za późno wybicie, ale zapikował na łeb. Bardzo dobre lądowanie, chłopie, ja przeleciałem z 10 metrów. Jaki amator, Paweł będzie skakał, uwaga. Mamy, o Boże, 171 metrów. No weź ten Burger King, co to są te reklamy? Dobra, spróbuję, już nie będę włączał teraz internetu, nie, coś nie wysra coś. Aha, trzecie miejsce, kordak. Czwarte! 15! Posrało? Już ja skakałem dobrze. Nie, dobra, nie podoba mi się to, czekajcie, rywalizacja. Ja przez przy jednym telefonie, nie. Rozegrać grę jakiego zdobyć szósty poziom, aha. 15 poziom, czyli to jest odblokowane jakiegoś czasu, dobra. Norwegia, Niemcy, czyli my to musimy na boty zagrać. Dobra, to... Kurde, pieczon nie wiedziałem, bo bym popykał jakieś tutaj rywalizację. Gra przez Facebook rankingi. Gra rankingowa, no właśnie, szósty poziom. Ale mam 3,5 tysiąca golda, tak, jakieś 3 diamenciki. Co tu można odblokować? Sprzęt. Sprzęt, o, kask, rękawiczki, zwiększałem prędkość na progu, zwiększałem stabilność lotu, zwiększałem stabilizację lądowania, narty, siłę nośną i wydłużałem lot. Kupiliśmy sobie, proszę Państwa, to. Kupiliśmy sobie to. Zwiększałem widoczność progu, nie. Zmniejszałem opór powietrza. Dobra, damy jeszcze opór powietrza i kupimy sobie skrzynkę chyba, bo jakoś może... O, tu są umiejętności, wyskok, jeśli zwiększam mocą. O, to sobie zużyjemy te diamenciki, zwiększam siłę nośną i lataj dalej. Ląduj stabilnie, ja tam jakieś stabilność powietrza podczas lotu. O, to się może jeszcze przydać. Dobra, wydajmy całe te diamenciki, jeszcze sobie otworzymy skrzynkę jakąś. Bo czemu by nie? Epicka. A wywalone, z całym hajsem polecimy za epicką. Let's go, uwaga. Co jest? Co jest? Jedną kartę kasku. Co to znaczy jedna karta kasku, ty? Jedna karta kasku, jak do mnie mówię, że to coś jest do kasku. Do mnie mam, do mnie mówię, chyba się tak nie mówi. Kaski, co to jest? Zwykłe. O! Że ja mogę teraz sobie kliknąć to i to wybrać, tak? Wymień. Aha! Ja potrzebuję tych kart kasku tyle? Ja pierdykam, tam dopiero jedną. Co to jest? To czyli nie mamy nic. Dobra, polecimy sobie jeszcze jeden turniej, a to przyszłego z tego, jakbyśmy nagrywali jeszcze jakiś kolejny odcinek z tego, to się, proszę Państwa, tutaj postaram bić, żebym mógł grać już na TT. Żebym mógł sobie, proszę Państwa, elegancko zagrać na Na innych przeciwników jakoś internetowo, jak nie internetowo, to ogarnę jeszcze jak, bo trochę w to nie grałem, a chciałem sobie nagrać tego odcinek, bo w sumie to jest bekowe delikatnie, no może nie jest jakoś bekowe, ale uwaga. Ej, tu próg krótki, co jest, pikuj, je! Chłop się poskładał. <laughs> Chłop co chodzi na nartach. Ja podobnie jeździłem, widzowie, rok temu jak pierwszy raz byłem, tylko że ja dalej skakałem, no ale nic, nic, dobra, tego nie idzie. Dawid Kubacki, lecimy jeszcze raz. Ej, czemu w ogóle nie używałem tej oryginalne nazwiska? Tak można w ogóle? Ale to jest krótka ta skocznia, strasznie. B, A, leć, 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 Adaś! O cholipka, ty, ta skocznia jest mega krótka. Że ja tu wylądowałem, ledwo co wyskoczyłem i chłopie żąduje. Dobra, ile mam metrów? 82, 69 teraz. Aha, no to które miejsce? 69 metrów, czy mam skakać tak? Drugie, oj, 71. Niko nie będę tego czytał, bo <laughs> jeszcze się coś przekręci i mi zdejmą możliwość nagrywania za takie brzydkie słowa. Ale dobra. Uwaga, 3, 4. Leć, Adaś, no jak za późno. Nie, no chłopie, jak za późno, przecież ja pierdykam. Trochę chyba faktycznie się to za późno poza progiem wybiło. Ale dobra, czy będziemy jakieś tutaj 61 metrów teraz. Oj, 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 10 metrów mniej niż oni skakali. Ale dalej mamy trzecie miejsce. Dobra, jeszcze seria druga. Teraz jest mocniejszy wiatr z nartami, widzowie. Podwójnie być pod narty, tośmy polecieli w kosmos, uwaga. Trudnie jest ta skocznia, bardzo dobry, bardzo dobry, bardzo dobry. Ej! On tak szybko ląduje, ja pierdzielę. Może ja tu nie mam pochylone zbyt te narty do dołu i przez to. Dobra, pominiemy sobie, a nie można tutaj pomijać, to mnie trochę martwi. 115! Ile? 115 skubany, no i reklama, wypieprzaj mi z tym, kurde. Se klikniemy tak w to, patrzcie, jak ja teraz kliknę w to, to mi się coś otworzyło, niestety. Nie, dobra, lecimy dalej, ej, to sobie po prostu... No 16 miejsce, jak? Się pytam. Fajnie się lata, spadaj na drzewo, szmulu. Nie, dobra, widzowie, coś tu spalone jest, ale ja się postaram na kolejny odcinek już to ogarnąć. Bo nie sądziłem, to trochę to inaczej wygląda. Nasz Facebook samouczek, walony samouczka. Także co, ja wam bardzo i tak dziękuję bardzo za ten właśnie dzisiejszy odcineczek. Na kolejny już tutaj postaram się bić ten szósty poziom i zagram sobie jakieś zawody. Polecimy co i jak, także co. Zostawcie łapkę w górę.